O tak. Kolejny odcinek ze Swords and Sandals Mariana Paździocha.
A czemu nie udostępniłeś od ekranu i nie widzę ciebie?
A no właśnie, poczekajcie, moi drodzy.
Two thousand years later.
Okej, jesteśmy z powrotem. Turnament, o no tak, zapomniałem, lecimy na turnament, moi drodzy. Bez lepszego miecza, no tak. Bastard Sword, no.
Dokładnie ten sposób będzie najlepszy.
Człowieku, to jest teraz ten moment, gdzie zobaczymy, czy Marian przetrwa.
On
Po co mi była ta tarcza?
Człowiek, to oni nie mają szans z jakimiś tam maczugami.
No jak z takim drewienkiem będzie na nas leciał, to nie ma zbyt wielkich szans.
A to jest magiczne, działa.
Takie drewienko. No ale ty, Marianie, przegrasz, ty nie przegrasz, ty jesteś nie do pokonania.
No więc nie, nie czuję się.
Ogólnie, moi drodzy, przepraszam, jak pana Mariana nie będzie słychać dobrze, ale mamy małe problemy techniczne. No ale Marian tutaj leci, jest, to jest legenda, no to jest legenda, on z każdym da radę.
On tylko z jedną strzałem tylko na Emperorze.
No, on będzie miał Emperora na, jedne, na jedną kapę, no przecież to jest legenda.
Jak będę miał siłę na milion, to go będę miał na jeden atak pewnie.
Tak, tylko że wiesz, on tym yy, za, swoim zaczarowanym mieczem wali trzysta i jeszcze tym czarem, który ma na swoim mieczu, wali osiemset.
No to ja będę miał milion.
No nie wiem, my tam mało w Strange'a idziemy.
No to będziemy musieli iść dużo w Strange'a.
Znaczy agility jest ważniejsze, bo my idziemy w miecze. Ale Marian z każdym da radę.
Zagrać miecze?
Iwan McGregor. Ten ma duży strength, on mi setkę potrafi zadać.
Mówisz?
Ja pierdzielę, ty! Co to jest, mistrz defensa?
Z tym defensą.
Jaki mistrz defensa.
Niestety.
Ale Marian się nie da.
Bo walczyłbym
Dokładnie.
bombarduj typa.
Bombarduje, on zginie z łuku. Cienias.
Oby... Teraz każdy ginie od łuku mojego potężnego.
Tak, dobra, może go wykończmy snajpikiem, bo nie wiem, czy ma sens bombardowanie go, ale... No właśnie, bo on się blokuje. Dobra, ryzykujemy, lecimy snajpami. Znaczy snajpami. Bombardami.
No i teraz bomba.
No i teraz go mamy na jedną kapę. No i pięknie. Jeszcze się zabił! Proszę bardzo. E, Odgar Yaris, okej, lecimy. On ma ten miecz, który my powinniśmy mieć teraz.
Ale
To ja, to jest mistrz defensa. No, sześćdziesiąt cztery na quicka. Jak ja nienawidzę mistrzów defensa.
no są tacy.
No tak, są tacy.
Nie no, ma sześćdziesiąt...
Całe życie idą tylko w defensa.
sześćdziesiąt cztery procent.
No tak to jest. Za sto mnie, ja pierdzielę. Co za chore obrażenia. Jeszcze ten def... Dobra, ja nie ryzy...
Ojcze,
Ja nie ryzykuję, nie? Nie chcę przegrać tego.
ojcze wali na mordę.
No właśnie, on mnie za dobrze wali. Dobra, on się porusza jak ślimak, nie?
No bo... Pa jak na ciebie krzyczy, bo dostaje od ciebie w głowę.
W ogóle ja mam sześćdziesiąt procent szans na trafienie i trafiam, to jest piękne.
Nie, nie drzyj mordy, typie.
Dobra, nie, kończymy go snajpami.
Jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans.
No to dobrze.
Teraz za każdym, jakby za każdym razem nie trafił, to by było śmiesznie.
No. Ale nie, dobra.
To byłby, to byłby pech,
Marian znów triumfuje.
to byłby pech sto.
O, coś podobnego do mnie.
Wywalić go.
No, zabij go! Zabij go! Nie! Zabij go! No nie, no Marian! Jak ja nienawidzę mistrzów defensa.
Ile on miał H P?
Dobrze, teraz defense trzynaście, okej, nie jest źle. Kutlas! On ma kutlas, dobra, to... Kutlas, to lepiej uważać.
Czemu?
Bo kutlas to jest jeden z lepszych mieczy. No właśnie, trzysta z normala! Ja spierdzielam, człowieku.
Uhu!
trzysta to tak dużo?
No dużo, zważając na to, że mam, że jakby dwa razy nas trafił za trzysta, to umieramy. On ma nas na dwa hity z normala.
Dlatego go musisz zbombardować. I teraz musisz uciec.
Tak, muszę, bo inaczej mnie zabije, no co powiedzieć. No i snajpikiem go wykończyć. Jeszcze się zabił.
No to twoja wina, zabiłeś człowieka.
Ratax. Ja pierdzielę, kolejny mistrz defensa jeszcze z kutlasem, no to nieźle. Fireball. pięćdziesiąt szans na trafienie, jakimś cudem trafiłem.
No, po co kupiłeś tarczę?
Kurde, no jakie...
Po co ci ta tarcza była, człowieku? Po co ona ci była?
No właśnie, po co? Mogłem sobie kupić lepszy miecz.
Patrz, teraz się dziabniesz.
Jak dostaniemy poziom, to idziemy w atak, bo jak będziemy, musimy mieć dużo ataku, żeby za każdym razem trafiać tego bossa z łuku. Bo jak trafimy za każdym razem go z łuku, to będzie easy. Ja pierdzie... Kutlas. Wyciągnął kutlas, to my spierdzielamy. Ten, te dwie ostatnie strzały. Okej, on jest zbugowany. O, już się odbugował. O, no, no, no właśnie!
Bo
Mistrz defensa z kutlasem, no bywa, no co powiedzieć.
nic dodać, nic ująć.
Dokładnie. O nie. Dobrze! Nie! Dobrze, śpi.
Odskocz.
Ja pierdzielę. Co się dzieje?
I teraz ła... do, do tyłu.
Teraz muszę jeszcze się przespać, bo no nie zrobię.
Ła...
O, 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 o.
Ładuj.
O nie. O, dobrze! No nie, no nie.
Tak, nie spodziewał się tego.
No nie spodziewał, dlatego zmienił na Shurikeny, a nie Cutlass. O nie.
No nie no, Kutlas. Dobrze, moi drodzy, my przejdziemy do bossa. Nie będziemy was zanudzać czymś takim. I jesteśmy, moi drodzy, The Great Beast. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
To jest, jest jakaś szata.
No nie.
Dobrze, moi drodzy, my przejdziemy do bossa. Nie będziemy was zanudzać czymś takim.
Six and a half hours later.
I jesteśmy, moi drodzy, The Great Beast. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
To jest, jest jakaś szata.
To jest jakiś bykolindor. Adulacja i kolacja. Tylko za takie ładne obrażenia musimy go trafiać z tego łuku. O, za takie no właśnie siedemdziesiąt. Dobrze, dobrze. Znaczy no trzydzieści pięć, no. W granicach tolerancji. O nie! O nie, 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 nie! Bloodlust. My odskakujemy, odskakujemy, dokładnie. Jak jesteś na końcu mapy, to czasami tracisz ruchy, to jest najgorsze. Dobrze. Skończył mu się Bloodlust, to my sobie zasypiamy. Jeszcze raz zasypiamy. I lecimy. Okej, i teraz... Czekaj, nie, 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 to jest kujka. O nie. O, no dobrze. Nie. Nie, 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 nie. Marian! To jest jeszcze do wygrania. Tylko musisz dobrze blokować, bardzo dobrze.
Co się dzieje z lewą ręką, prawą?
No bo on jest zbugowany, po Bloodlustie tak jest. Nie! Jeszcze dwa razy. Dobrze, moi drodzy, wracamy znowu, jak dojdziemy do tego bossa, nie?
Ha, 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 nie spodziewaliście się mnie tutaj. Orła montażystę. Dobra, yy, streszczę się. Yy, wrzucamy ten film bodajże w piątek. I w piątek o piętnastej, szesnastej albo siedemnastej będzie live'ik taki półtorej godzinki, godzinkę. Yy, I co? Będziemy sobie tam z Wiktorem i Patrykiem na luzie grać, więc zapraszam was na live'ika. Już wam nie przerywam, kontynuujcie oglądanie. Siema.
Jesteśmy znowu przy The Great Beast. Mam nadzieję, że tym razem Marianowi się uda. Boundless Energy. Adulacja.
Jako bestia.
Znak podkreślenia P L powiedział, a, uda się jej.
Jako szczekania, nie bestia. Napisałem księżniczkie imię Os.
Tak.
Oła.
Okej. Ale za trzydzieści siedem, Marian! Tra- o, takie za dziewięćdziesiąt. To takie możesz trafiać.
U. Ale ten typ jest potężny.
No.
Siłę ma.
Ten Bloodlust! Wiesz, jak on nam teraz sieknie?
To jak się bać?
Dokładnie. Te jego ręce zamrożone w czasie.
A. Te ręce aż bolą.
Dobrze, broń się. Broń się, dobrze. Śpi. Odnów energię. Zatańcz. Śpi. Krzyknij na niego. Kurde! Atakuj. Dobrze.
Dawaj go.
Okej. Nie pykło. Kurde! Śpi. Śpi. On nam squeaka wali za prawie osiemdziesiąt, nie? Co to jest?
No bo on ma magika.
Dobra, to jest koniec znowu, nie?
No.